Prezydent ma prawo do swoich poglądów i prezydent ma prawo swoje poglądy głosić.
Jest pan najwyższym reprezentantem Polski w stosunkach z zagranicą. Reprezentantem.
Reprezentując państwo polskie, a więc reprezentując nie tylko rząd, który w danym momencie ma swoją większość w parlamencie i ma to zaplecze polityczne, ale reprezentuje także tych, którzy wybrali prezydenta. Reprezentuje Polskę.
Prezydent jest wybierany w wyborach powszechnych przez Polaków i rząd chciałby mieć takie poparcie, jakie ma prezydent Rzeczypospolitej personalnie.
Partnerem głównym kanału Zero jest SFD. Producent marek All Nutrition, Natlove, Frulow oraz FitKing.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na IKE oraz IKZE i pozwól swoim pieniądzom pracować w XTB.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Z kartą Zen zapomnij o elektronice, która psuje się zaraz po zakończeniu gwarancji.
Partnerem programu jest wydawca książki.
To ja, Andrzej Duda. andrzejduda.pl.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. 400 stron od najlepszych autorów. Zamów na magazyn.zero.pl.
To jest problem ukształtowania ustrojowego polskiej prezydentury. Właściwie trwający od samego początku, kiedy Konstytucja 97 roku weszła w życie. Jaki? A mianowicie taki, że z jednej strony mamy prezydenta wybieranego w wyborach powszechnych, na którego rzeczywiście idzie i głosuje ponad 10 milionów ludzi. Ludzie wychodzą z przekonaniem, jak to, skoro wybieramy prezydenta w wyborach powszechnych, to przecież ten prezydent może wszystko.
I stąd jest takie bardzo daleko idące, społeczne, uzasadnione z tego powodu przekonanie, że prezydent ma wielką moc sprawczą i powinien wtedy, kiedy już zostanie wybrany, wszystkie rzeczy poukładać.
Tymczasem tak naprawdę te kompetencje, które są prezydentowi wprost przypisane w Konstytucji, są niewielkie, zwłaszcza w tym znaczeniu pozytywnym.
I następuje pewien taki dysonans. Dysonans w odbiorze społecznym. No jak to? Wybraliśmy prezydenta, wszyscy go wybraliśmy w powszechnych wyborach, nikt nie ma mocniejszego mandatu demokratycznego, a nie wszystko przecież może przeprowadzić. To jest trudność kolejnych prezydentów, żeby to społeczeństwu, narodowi wytłumaczyć.
Może zablokować pewne niekorzystne dla społeczeństwa zmiany, co robi w tej chwili prezydent Karol Nawrocki, a czego nie robił Bronisław Komorowski. No ale jego siła sprawcza w znaczeniu pozytywnym, pozytywnego zmieniania otaczającej nas rzeczywistości jest w sensie samodzielnym realnie niska. I to jest największy problem dzisiaj.
My tam mamy swój wetomat.
Jest, tak, idziemy.
Jest wetomat. Ja mogę zakręcić, bo panu nie wypada, ale zobaczymy, co nam los podpowie, bo tu jest weto albo podpis.
Tylko to się tak nie odbywa, drodzy państwo, musicie wiedzieć.
Kamerę pan zasłania?
A tu, ale to mogę coś jeszcze powiedzieć, zanim pan zakręci?
Tak, proszę. Tak.
Drodzy państwo, żebyście mieli świadomość, przed każdą decyzją prezydenta jest ciężka praca specjalistów, prawników, specjalistów z branż i potem zostaje z tym dokumentem dopiero sam. Tak to się nie odbywa.
Pierwsza możliwość jest taka, że prezydent po prostu podpisuje ustawę i to oznacza, że zostaje opublikowana i wchodzi w życie. Druga możliwość jest taka, że prezydent nie zgadza się z ustawą. Uważa, że to rozwiązanie, które jest zaproponowane w ustawie, jest po prostu złe, błędne, niewłaściwe.
Lex Kamilek zawetowana po apelu Rzecznika Praw Dziecka z jednej strony, a z drugiej strony zawetowana próba zamienienia oświadczeń z Krajowego Rejestru Sądowego na oświadczenia osobiste osób, które mają dostęp do dzieci. Znaczy tak, no dla mnie jest ważniejsze dobro i bezpieczeństwo dzieci niż deregulacja.
Przedkładając do ponownego rozpoznania ustawę, prezydent uzasadnia, podaje swoje motywy, to jest czasami kilkanaście, czasami kilkadziesiąt stron.
Trzecia możliwość jest taka, że prezydent dostrzega w ustawie niezgodność z konstytucją.
No ale dzisiaj niestety także Trybunał Konstytucyjny jest przez tę władzę, która rządzi w Polsce, traktowany w sposób absolutnie skandaliczny i tutaj orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, chociaż zgodnie z polską konstytucją są powszechnie obowiązujące i mają swoją moc, no nie są przestrzegane przez rządzących.
Mam wrażenie, że w czasie kampanii wyborczej wszyscy się zgadzali, że 800+ powinno być tylko dla pracujących Ukraińców.
Nawet Rafał Trzaskowski tak twierdził.
I dlatego zawetowałem tę ustawę, bo ja nadal uważałem i nie traktowałem w czasie kampanii wyborczej Polaków na niby, że 800+ powinno być tylko dla pracujących Ukraińców, a Ukraińcy nie mogą mieć lepiej w Polsce niż obywatele państwa polskiego.
Swoim wetem Karol Nawrocki odebrał ułatwienia dla polskich kierowców.
To jest ustawa odnosząca się do ubezpieczeń, tak?
Tak.
No panie redaktorze, ta ustawa w ogóle nigdy nie powinna przejść przez polski parlament. To jest ustawa, w której chciano zwolnić Komisję Nadzoru Finansowego z nakładania kar na ubezpieczycieli.
Pan prezydent Andrzej Duda stosował zdecydowanie rzadziej tę instytucję. On miał też inne okoliczności polityczne, to było zdecydowanie lepsze prawo. Natomiast wtedy, kiedy korzystał w tym ostatnim okresie, ostatnich 2 lat trudnej kohabitacji z rządem Donalda Tuska, no był posądzany o to, że też jest tym hamulcowym, że blokuje jako prezydent dobre podobno rozwiązania dla rządu, mimo że stosował to bardzo ostrożnie.
Patrzyłem na to, jak są przygotowane od strony legislacyjnej te rozwiązania, czy one będą dobrze funkcjonowały. Po prostu starałem się bardzo spokojnie każdą ustawę oceniać z punktu widzenia Urzędu Prezydenta Rzeczypospolitej, jej zgodności z konstytucją, jej sensowności.
potrzeby wprowadzania takich, a nie innych rozwiązań, jak również ich pożyteczności społecznej.
I w jednym i w drugim przypadku, proszę zauważyć, bez względu na to, ile tych wet było, zawsze było to przedstawiane przez rząd negatywnie, jako właśnie coś, co jest kontrskuteczne, co nie pozwala działać rządowi, co przeszkadza rządowi, a rząd powinien się zastanowić, dlaczego te weta są.
Ustawa wiatrakowa musiała zostać zawetowana, bo rozmawialiśmy o tarczach energetycznych, a nie o wiatrakach. Ja na te rozwiązania się od samego początku nie zgadzałem i nie zgadzały się też duże grupy społeczne.
Ustawa wiatrakowa, bardzo wiele zapisów lobbystycznych, ustawa ponad 100-stronicowa, z czego tylko 2 czy 3 strony dotyczyły tego, o czym mówił rząd, czyli zamrożenia cen energii, a więc pomocy takiej bezpośredniej i ucieczki przed drożyzną, jeżeli chodzi o portfele zwykłych Polaków, a reszta to była lobbystyczna, można powiedzieć, wrzutka. Prezydent to wetuje, weto nie jest rozpoznawane, bo nie ma większości, żeby to weto odrzucić. I co się dzieje? Mamy rozwiązania pozytywne, to znaczy wchodzi ustawa dotycząca ochrony portfeli Polaków przed drożyzną, jeżeli chodzi o kwestię energii, i ktoś by powiedział, no weto, czyli coś, co jest właśnie niekonstruktywne, a jest dokładnie odwrotnie. Więc pytanie, jak głowa państwa i w jakich sytuacjach z tego korzysta. I myślę, że te kompetencje, prerogatywy prezydenta zawsze mogą być pozytywne wtedy, kiedy są stosowane w dobrym celu, a tak jest w tym przypadku.
To są rzeczywiście te bardzo silne instrumenty, najsilniejsze instrumenty, które konstytucja daje prezydentowi jako instrumenty działania samodzielnego, bo to chcę z całą mocą podkreślić. Tak, prezydent może samodzielnie zablokować ustawę. Natomiast niestety prezydent nie może samodzielnie wprowadzić nowego prawa w Polsce. Może złożyć inicjatywę ustawodawczą, a więc może przygotować ustawę w ramach działania Kancelarii Prezydenta, w ramach Urzędu Prezydenta może przygotować projekt ustawy, może z tą ustawą zgodnie z konstytucją wystąpić do Sejmu, może do tak zwanej laski marszałkowskiej może tą ustawę złożyć, ale potem jest już zdany całkowicie na łaskę, niełaskę sił politycznych, które są w polskim Sejmie.
Trzeba przypomnieć słowa Donalda Tuska, który odnosząc się do działań prezydenta Nawrockiego mówił o tym, że no właściwie to prezydent nie powinien podejmować tej inicjatywy ustawodawczej, bo to rząd rządzi, a prezydent reprezentuje.
Ja mam osobiście takie doświadczenie, że bardzo wiele moich prezydenckich inicjatyw ustawodawczych po prostu grzęzło w polskim Sejmie. Wszystkie moje projekty ustaw, które złożyłem w czasie rządów Donalda Tuska, zostały zamknięte w zamrażarce.
To jest po prostu taki instrument polityki dzisiejszego rządu, który sobie z wieloma sprawami nie radzi, który bardzo często tworzy złe prawo albo w ogóle nie działa i później mówi, Tak było w przypadku chociażby pana prezydenta Dudy. Nie przedstawiamy rozwiązań na przykład w zakresie wymiaru sprawiedliwości, bo prezydent to zawetuje, nawet nie próbują.
Kiedy na samym początku, kiedy objąłem urząd prezydenta Rzeczypospolitej, zacząłem realizować swoje zobowiązania wyborcze, składając projekt ustawy przywracającej poprzedni wiek emerytalny, jeszcze za czasów, kiedy większość parlamentarną stanowiła Platforma Obywatelska i kiedy był rząd Ewy Kopacz, miałem pełną świadomość, że oczywiście oni tej ustawy nie przyjmą, że ta ustawa nie zostanie przez nich uchwalona i że szansą na to, żeby ona była uchwalona, tak naprawdę jest zwycięstwo w wyborach Zjednoczonej Prawicy i to, żeby to Zjednoczona Prawica miała większość parlamentarną. Tak się na szczęście stało i dzięki temu ja mogłem dotrzymać rzeczywiście w 100% swojego zobowiązania. No ktoś powie tak, o, ale przecież pan obiecywał tylko tyle, że pan złoży taki projekt ustawy. Ja powiem tak, oczywiście, ja obiecywałem tylko, że jako prezydent złożę taki projekt ustawy, tylko że wśród zwykłych wyborców nikt tego w taki sposób nie rozumie.
Prezydent jest jednym z ważnych elementów władzy wykonawczej, a więc całego ustrojowego porządku Rzeczypospolitej.
Wszędzie tam, gdzie nowy prezydent będzie chciał pomagać, będę witał z otwartymi ramionami jego gotowość do współpracy.
Zapowiada różne projekty swoje. No, prezydent ma tutaj określoną rolę w państwie jednak. To nie jest ktoś taki, kto powinien inicjatywę ustawodawczą za inicjatywą zgłaszać.
Czyli tak jakby odejście od założeń konstytucji, od tego, jak jasno i twardo konstytucja stanowi, co prezydent może, a czego nie, na rzecz pewnego takiego przekazu. Prezydent to powinien być gdzieś tam w trzecim szeregu, oczywiście może dać jakieś odznaczenia, medale, być może gdzieś wyjechać za granicę, ale nie rządzić. No tak nie jest, to nie jest polski ustrój.
On ma swoje miejsce, jest na końcu łańcucha legislacyjnego, może podpisać, wetować.
Na końcu łańcucha, jak to zabrzmiało.
Wszędzie tam, gdzie będzie chciał przeszkadzać, no zobaczy, na czym polega reguła konstytucyjna, znaczy kto rządzi w kraju i będę w tej kwestii bardzo konsekwentny, a jak będzie trzeba też bezwzględny.
Bez większości w parlamencie te projekty prezydenckie albo w ogóle nie są rozpoznawane, z czym mamy do czynienia w przypadku obecnego prezydenta, pana prezydenta Nawrockiego. Trafiają do tak zwanej zamrażarki sejmowej. Jeszcze póki marszałkiem był marszałek Hołownia, no to ten proces legislacyjny tak czy inaczej się toczył. No teraz mamy zapowiedź marszałka Czarzastego.
Będę stosował marszałkowskie weto wobec szkodliwych projektów legislacyjnych służących populizmowi i rozregulowaniu zasad funkcjonowania państwa.
Wyimaginowana instytucja, nie ma przecież takiej w ustroju, ale w istocie ma być to zamrożenie tych projektów, czyli nie zajmowanie się tymi projektami.
Może się okazać, że prezydent złoży dziesiątki projektów ustaw. Co z tego, skoro żadna z tych ustaw nie zostanie uchwalona?
Inną rzeczą jest kwestia pewnej konsultacji z prezydentem, rozmowy z prezydentem, z administracją prezydenta o tych rozwiązaniach, bo przecież wielu Wet można by było uniknąć, bo są ustawy, które co do zasady są dobre. Pamiętam taką ustawę dotyczącą transportu, która w 90 kilku procentach była ustawą dobrą, słuszną, wprowadzała dobre rozwiązania, ale na etapie prac poselskich nastąpiła wrzutka poselska. Mogłaby mieć destrukcyjne działanie dla samorządów, dla transportowców, także dla tych miejscowości, które są daleko od drogi, bo chodziło o ten transport właśnie z tych najmniejszych miejscowości. I ta ustawa została z tego powodu zawetowana, bo uwaga, nie wszyscy wiedzą o tym. Nie ma tak zwanego weta selektywnego, to znaczy prezydent wybiera sobie niektóre przepisy, mówi te zawetuje, ale reszta ustawy jest dobra, więc ją przepuszczam. Prezydent jest w sytuacji zero-jedynkowej, czarno-białe, podejmuje decyzję na tak albo na nie.
Jeśli jest ustawa, która zagraża bezpieczeństwu energetycznemu, choćby w kontekście składowania ropy i gazu poza granicami Rzeczpospolitej w obliczu toczącej się wojny i zwiększa czas przesyłu, no to zawetowałem ją ze względów bezpieczeństwa.
Tak naprawdę, kiedy zna się specyfikę realizacji kompetencji prezydenckich, to można zauważyć, że prezydent najwięcej w sumie może zrobić realnie, samodzielnie dla Polski, realizując politykę zagraniczną. Tu rzeczywiście prezydent ma bardzo szerokie pole do popisu i to jest ten obszar działania prezydenta, gdzie w istocie to prezydent może podyktować rządowi warunki działania w wielu sytuacjach, może tworzyć znakomity wizerunek Polski, może załatwiać dla Polski różne sprawy właśnie na poziomie prezydenckim, tam gdzie rząd, gdzie premier, gdzie minister nie będzie miał żadnego dostępu, bo nikt nie wpuści ani ministra spraw zagranicznych, ani premiera na prezydenckie salony jako czynnika decyzyjnego. Mogą się gdzieś tam spotkać z prezydentem w czasie kurtuazyjnego, dyplomatycznego spotkania, uścisnąć rękę, odbyć kurtuazyjną rozmowę, ale tak naprawdę premier z ministrem spraw zagranicznych w polskich realiach niczego z prezydentem innego kraju, który jest czołową postacią polityki danego kraju, nie załatwi. Musi to zrobić prezydent Rzeczypospolitej.
Polityka międzynarodowa to jest taka naturalna przestrzeń działania prezydenta, każdorazowego prezydenta Rzeczypospolitej, ale nie wszystkie rządy to uznają. Oczywiście ja znam i pamiętamy wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który mówi, że no, ten prym czy większość działań tutaj podejmuje rząd, ale to nie znaczy, że prezydent z polityki międzynarodowej jest wykluczony. Jednym z, że tak powiem, z objawów działania w ramach tych spraw międzynarodowych są kwestie nominacji ambasadorskich, podpisywanie listów wierzytelniających. To wszystko robi prezydent, a nie premier czy rząd, czy Rada Ministrów, nie parlament.
Jeżeli popatrzymy na obecną sytuację z ambasadorami, to widzimy, że prezydent próbuje blokować odwoływanie ambasadorów, nie zgadzając się na ich odwołanie, ale co z tego, skoro ja uważam osobiście, że wbrew prawu ambasadorzy są ściągani z placówek do Polski i de facto przestają wykonywać swoją misję, co w moim przekonaniu zresztą jest działaniem ministra spraw zagranicznych, które w absolutny sposób godzi w polskie interesy, bo na miejsce tych ambasadorów, którzy są ściągani do Polski, nie są powoływani nowi ambasadorzy, bo wiadomo, że jest konflikt i że prezydent nie będzie się na to zgadzał, bo to dzieje się bez uzgodnienia z prezydentem.
A więc próba stawiania prezydenta, czy to wcześniej pana prezydenta Dudy, czy dziś pana prezydenta Nawrockiego, w roli swego rodzaju człowieka, który musi podpisać to, co mu rząd położy na biurku, jest po prostu nie tylko głęboko nieuczciwe, ale jest sprzeczne z zapisami Konstytucji i polskich ustaw, bo żeby powołać na przykład ambasadora, potrzebna jest z jednej strony zgoda ministra spraw zagranicznych, premiera, ale także, a może najważniejsza, prezydenta Rzeczypospolitej, bo to on kończy ten proces. Więc jeżeli z prezydentem, czy to z prezydentem Andrzejem Dudą, czy to z panem prezydentem Nawrockim, ten rząd, który dzisiaj mamy w Polsce, nie chce dyskutować na ten temat, nie chce konsultować tego, nie chce ucierać stanowiska, nie chce wybierać kandydatów, którzy są akceptowalni dla wszystkich tych trzech podmiotów, a więc obozu rządowego, minister spraw zagranicznych, premier i prezydent, no to nie może liczyć na to, że prezydent wybrany w powszechnych, jak już mówiliśmy, wyborach, będzie po prostu to sygnował, że tak powiem, wolę rządu. To tak nie działa.
Rola konstytucyjna, do jakiej naród pana wybrał, nie pozwala kształtować polskiej polityki zagranicznej wedle własnego widzimisię.
Pan minister spraw zagranicznych, powiedziałbym delikatnie, jest znany z przerostu formy nad treścią. Ja powiem w ten sposób. Prezydent ma prawo do przedstawiania swojego poglądu i swojego punktu widzenia. Po prostu ma do tego prawo i koniec.
I teraz jest pytanie, dlaczego w takim razie mamy weto prezydenta? No przecież to jest kluczowe z punktu widzenia interesów. Pan nie chce wiedzieć, dlaczego, mimo że mamy ustawę, która ma ochronić polski rynek i polskiego klienta, prezydent wetuje i wiemy, że robi to w interesie firmy, której źródła są przestępcze, gdzie infiltracja rosyjska jest ewidentna i gdzie ich wpływy w obozie prawicy są też ewidentne, są spektakularne.
Nie było w ciągu ostatnich 30 lat w Polsce polityka bardziej prorosyjskiego niż prezentował to Donald Tusk razem z Radosławem Sikorskim. Bardziej prorosyjskich polityków, podkreślam to jeszcze raz, w ciągu ostatnich 30 lat historii Polski nie było. To obaj panowie byli czołowymi postaciami resetu z Rosją w czasach prezydentury Lecha Kaczyńskiego. To obaj panowie atakowali Jarosława Kaczyńskiego, Lecha Kaczyńskiego za ich sceptyczny stosunek wobec Rosji, za ich podkreślanie historycznych działań Rosji wobec Polski, za podkreślanie agresywnego zachowania odradzającego się rosyjskiego imperializmu. To panowie dokonywali resetu z Rosją, to panowie się obściskiwali z Władimirem Putinem, to panowie obściskiwali się z rosyjskimi oficjelami. Oczywiście teraz panowie, którzy realizują politykę, wypisz, wymaluj dokładnie zgodną z rosyjskimi metodami, sowieckimi metodami manipulacji, nowe kłamstwa w miejsce starych. Dzisiaj panowie określają swoich przeciwników politycznych mianem polityków prorosyjskich, w oczywisty sposób zakłamując otaczającą nas rzeczywistość.
Jeżeli chodzi o wybór pana prezydenta Nawrockiego, no to można powiedzieć, że wydarzyło się coś, co się miało nie wydarzyć. Druga strona miała absolutną przewagę, miała właściwie wszystkie argumenty, wszystkie karty najsilniejsze w swoich rękach, bo przewagę medialną, wsparcie właśnie z zagranicy, również to nielegalne, mówię o wsparciu finansowym, odebrane środki Prawu i Sprawiedliwości, które nie mogły być przekazane na kampanię wyborczą. A mimo to Karol Nawrocki wygrywa te wybory. To pokazuje, że nie da się tak łatwo polskiego społeczeństwa, polskiego narodu sprowadzić na manowce, tak bym to powiedział, że ludzie mają swoje zdanie.
Cieszę się ogromnie, że jestem tym pierwszym w historii prezydentem, który przekazał władzę prezydencką w ręce człowieka, który był kandydatem tego samego obozu politycznego, człowieka, którego otwarcie popierałem, prezydenta Karola Nawrockiego. To dla mnie jest osobiście także ogromna satysfakcja, bo to dla mnie też w jakimś sensie jest jakiś element także i oceny mojej prezydentury, także jakieś świadectwo mojej wiarygodności wobec wyborców, skoro wyborcy w większości swojej poparli właśnie Karola Nawrockiego, którego także i ja otwarcie popierałem.
Tak zresztą było także w 2015 roku, kiedy w sposób także niespodziewany nastąpił wybór pana prezydenta Andrzeja Dudy. To pokazuje, że Polacy gdzieś głęboko mają taki gen wolności i przeświadczenie, że w tych momentach kluczowych trzeba mocno się zastanowić, żeby dobrze wybrać. I tak się stało.
Ja zawsze miałem świadomość tego, że oczywiście jako kandydat byłem zgłoszony przez Prawo i Sprawiedliwość. To było ugrupowanie, z którego wyszedłem, to było ugrupowanie, do którego należałem. Tak, byłem prezydentem, który został wybrany jako kandydat Prawa i Sprawiedliwości w wyborach prezydenckich, tak? Ale ja również pamiętałem o tym, że nigdy się nie zdarzyło, żeby tylu wyborców poparło Prawo i Sprawiedliwość w wyborach parlamentarnych, co mnie poparło w wyborach prezydenckich. I że często ta liczba, a zwłaszcza w roku 2020, kiedy liczba osób, które poparły mnie w drugiej turze wyborów, przekroczyła 10 milionów, poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości nigdy nawet nie otarło się o tą granicę.
Niektórym wydawało się w sierpniu, po 6 sierpnia, kiedy nastąpiło zaprzysiężenie pana prezydenta, że ta droga do zwycięstwa jest już, można powiedzieć, swego rodzaju autostradą. Tak nie jest. To pokazuje, że druga strona pod kierownictwem Donalda Tuska bardzo mocno się skonsolidowała, a że druga strona stała się jeszcze bardziej agresywna. Te zmiany związane Chociażby ze stanowiskiem ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, one na to pokazują. Dzisiaj mamy ministra sprawiedliwości, który w wielu momentach łamie prawo w sposób ostentacyjny, absolutnie świadomy, po to, żeby pokazać właśnie, że nie cofną się przed niczym. Oczywiście to się mieści w ramach tej tak zwanej demokracji walczącej Donalda Tuska, gdzie prawo nie jest bazą rozsądzania sporów, nie jest przestrzenią układania życia politycznego, tylko jest instrumentem, brutalnym instrumentem wykorzystywanym zupełnie intencjonalnie do celów politycznych. Co będzie dalej, tego nie wiemy. No, środowiska prawicowe, konserwatywne, patriotyczne muszą zdać sobie sprawę, przede wszystkim my, politycy, że droga do zwycięstwa zawsze jest pod górę. To nie jest autostrada, jak być może niektórym się wydawało. Obyśmy jak najszybciej ten smutny okres zakończyli, chociaż wszystko wskazuje na to, że wybory raczej będą w tym terminie ustawowym, konstytucyjnym, a więc za 2 lata, choć każdy dzień, każdy tydzień, każdy miesiąc tego rządu to jest zła wiadomość dla Polski, to jest zła wiadomość dla Polaków.
Partnerem głównym kanału Zero jest SFD, producent marek All Nutrition, Natla Frulow oraz FitKing.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na IKE oraz IKZE i pozwól swoim pieniądzom pracować w XTB.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Z kartą Zen. Zapomnij o elektronice, która psuje się zaraz po zakończeniu gwarancji.
Partnerem programu jest wydawca książki
To ja, Andrzej Duda. andrzejduda.pl.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. 400 stron od najlepszych autorów. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.